Następną piosenkę dedykuję wszystkim tym, którzy postanowili założyć kapelę i im się nie udało. I później znowu próbowali, próbowali, aż w końcu dostali angaż do X Factora. I wreszcie się udało. Sprawdziliśmy sto dwadzieścia cztery Małgorzaty, ale żadna się nie nadawała. Aż dopiero znalazł swoją królową. I królowa zrobiła swoje. Królowa zrobiła swoje! Królowa może odejść. Nigdy nie zdobył należnej mu sławy, nigdy nie dowie się naprawdę, jak to jest. Trochę dla wprawy i trochę dla zabawy, został muzykiem, teraz życia ma test. Zespół się rozpadł, on pokłócił z kolegami, a przecież tyle zainwestował weń. Teraz się musi porozliczać z marzeniami, najlepiej zasnąć, ale z oczu spędza sen. Ambicja, duma, zwątpienie, fatum. Ambicja, przecież jestem więcej wart. Duma, jeszcze będą prosić mnie. Zwątpienie, nie dam się nabrać drugi raz. Fatum, wszystko idzie źle. Bo gdyby było inaczej, forsy bym miał parę paczek. I gdyby tylko nie oni, komornik by mnie nie gonił. Bo gdyby było inaczej, forsy bym miał parę paczek. Nie jednej nie mam ja paczki, bo lider mnie wsadził na taczki. Au, chamstwo i draństwo i pójdę do miasta. Odberam w bieliźnie, to będzie zabawa. Z każdą kolejką w swych oczach urasta. Świadkiem tego żalu każdy komu stawia.
O manna mija i porcja ma skromna, tym się powinna zająć policja konna. Bierzcie mnie, nieście, docencie wreszcie, bo przecież jestem najzdolniejszy w mieście, lecz słyszę ciągle gra orkiestra. Jeszcze się wielu znajdzie w składach, czasami stypa, czasem fiesta. Biada muzyką, biada, da, da. Postanowiłem więcej Behemotowi nie pomagać w jego sprawach sercowych. Sam miałem dość kłopotów. Koniec.